Tam gdzieś z dala stąd bym pragnął być. Biegać dokąd tylko zechcę. Nie będzie nikt mnie wiązał, nie będzie nikt mnie ściskał, nie będzie nikt mnie czesał, w oczy mydłem pryskał. To świat bez ogrodzeń, w którym szczęście trwa. W nim psy prawdziwe pomogą zbudzić we mnie psa. Brak tu ścian i granic, wolność pleni się. I ten świat to jest to właśnie, czego już od dawna bardzo chcę. Szczeniak nie chce spędzić reszty dni na kanapie tak jak ojciec, bo tyle przed nim kości i tyle do wąchania, i tyle klombów jeszcze jest do stratowania. Zerwać z zasadami, które tak dręczą mnie. Świata bez ogrodzeń tak naprawdę tylko chcę. Sterem i okrętem sobie sam, całkiem wolny naprzód gnam. Na własność świat taki dziś mam.
Wahoo! To cześć, kochana rodzinko! Nie będziecie mi już mówić, co mam robić, bo jestem wolnym psem! Hej, chłopaki! Zaczekajcie!